Jakie są różnice w księgowości między spółką z o o a jednoosobową działalnością? Nad tym się dzisiaj zastanowimy i ten temat poruszymy. I żeby nam w tym pomóc, Mateusz już siedzi, jest gotowy.
Tak, to ja.
Zacznijmy może od jednoosobowej działalności gospodarczej. Tam tak z reguły wszyscy korzystają głównie z uproszczonej księgowości, tak?
W jednoosobowych działalnościach przeważa zdecydowanie uproszczona księgowość, czyli ewidencja przychodów w przypadku, w przypadku opodatkowania zryczałtowanym podatkiem dochodowym, bądź księga przychodów rozchodów w przypadku opodatkowania na zasadach ogólnych.
K P I R K.
K P I R K, tak, tak zwana. Istnieje też możliwość dobrowolnego lub przymusowego stosowania pełnych ksiąg.
Właśnie, dobrowolnego, czyli jeśli chcę, to mogę sobie prowadzić pełne księgi, bo mam ochotę na to.
Nic nie stoi na przeszkodzie.
Mało kto z tego korzysta. Jeszcze w swoim życiu się pewnie nie spotkałeś, żeby ktoś dobrowolnie chciał.
E, tak, ponieważ nie spotkałem się, bo jest to dosyć uciążliwe.
Ale też mogę zostać do tego przymuszony, jeśli moje przychody będą większe niż dwa miliony euro, tak?
Zgadza się, zgadza się, dokładnie tak.
To wtedy nie mam wyboru, muszę być na pełnych księgach.
Musisz, musisz zacząć stosować się do ustawy o rachunkowości, co sprowadza się do, do pełnych ksiąg.
Ta pełna księgowość to jest zmora, czy to nie jest zmora? To jest trudne do ogarnięcia, czy, czy średnio łatwe, czy łatwe?
Na pewno jest dużo bardziej skomplikowane od, od tej najpopularniejszej uproszczonej K P I R-ki. Przede wszystkim jest tam dużo więcej operacji musisz zaksięgować. W przypadku K P I R-ki są to tylko faktury, tylko przychody i koszty. W pełnych księgach każda operacja, która dzieje się z majątkiem spółki, musi być zaksięgowana. Czyli na przykład wypłacasz sobie zaliczkę na jakieś zakupy i to już podlega księgowaniu. Na przykład ktoś wystawia ci fakturę, czyli tak jak w K P I R ce, ale to nie idzie tylko jako koszt do, do pełnych ksiąg.
Tworzy się także rozrachunek, czyli pojawia się nam zobowiązanie, analogicznie przy sprzedaży tworzy się należność.
Konsekwencją tego jest, że wpłata na rachunek, twój rachunek bankowy od takiego kontrahenta też podlega księgowaniu jako, jako zmniejszenie tej należności.
Czyli każda najmniejsza złotówka, każdy najmniejszy grosz musi mieć swoją drogę do prześledzenia, tak żeby wszystko było pozapinane i do prześledzenia, kiedy trzeba będzie.
Zgadza się. Każdy grosik musi znaleźć, znaleźć swoje miejsce. No i to jest ta, ta zmora księgowych, gdzie, gdzie szuka się każdego grosika niezgadzającego.
Tak, no bo teraz ja w działalności swojej, jeśli chcę sobie przelać pieniądze z rachunku firmowego na prywatny, to nie muszę nikomu o tym mówić, nie muszę tego nijak księgować, tylko po prostu to robię.
Po prostu to robisz, bo, bo pieniądze w działalności, pieniądze jednoosobowej działalności to są de facto twoje pieniądze.
Tak. Mhm.
Natomiast w przypadku spółki, spółka ma swój majątek, który, musi być widoczny w księgach i każdy ruch musi być też uwidoczniony.
I to jest takie główne zadanie i ta główna różnica, którą byś zauważył właśnie między pełną księgowością a uproszczoną?
Na pewno jest to ta dokładność. Jeszcze kolejną różnicą jest występowanie w pełnych księgach aktywów i pasywów.
Dobra, to co to są aktywa? <laughs>
Aktywa, najprościej mówiąc, jest to ogół majątku spółki, natomiast pasywa są to źródła finansowania tego majątku.
Na przykład kredyty, leasingi
Na przykład kredyty, na przykład kapitał zakładowy, który wnosisz przy utworzeniu spółki. Źródłem finansowania są też zobowiązania, czyli na przykład niezapłacone faktury za mm, zakupione materiały, towary, usługi. Ważna rzecz, aktywa zawsze muszą równać się pasywom, czyli każda, każdy grosik majątku musi mieć swoje źródło finansowania
w pasywach.
w pasywach.
Zazwyczaj kiedy się tak myśli o pełnych księgach, to zazwyczaj ludzie to chyba komuś zlecają, nie? Bo robienie K P I R-ki samemu to jeszcze spoko, ale pełne księgi to już raczej się komuś daje do zrobienia.
Tak, jest to, jest to zdecydowanie bardziej pracochłonne i wymaga dużo, dużo większej wiedzy, skrupulatności i też czasu, który przedsiębiorca powinien poświęcić na rozwijanie biznesu, a nie biurokracji.
I skrupulatności pewnie. Dobra. To w jednoosobowej działalności mam ewidencję przychodów, mam K P I R-kę i mogę być na pełnych księgach, a w spółkach zawsze muszę być na pełnych księgach, tak?
Tak, tutaj tej dowolności nie ma. Każda spółka z o o musi prowadzić księgowość zgodnie z ustawą o rachunkowości.
Czy są jeszcze jakieś inne wybory, czy tylko pełne księgi?
Tylko pełne księgi.
Czy to jest taki top of the top? Czy jest jeszcze coś wyżej?
<laughs> Znaczy jest to, jest to najbardziej rozbudowana forma, dlatego jest przypisana na stałe do, do spółek kapitałowych.
Powiedziałeś, że K P I R-ka w jednoosobowej działalności służy głównie temu, żeby wyliczyć podatek, nie?
Zgadza się.
Pełne księgowości pewnie też temu służą, żeby sobie wyliczyć podatek, ale też mają inny cel, nie?
Tak, ale wyliczenie podatków jest dodatkową y, funkcją y, ksiąg rachunkowych.
A główną?
Y, jest monitorowanie stanu y, majątku spółki y, i sporządzenie sprawozdania finansowego, y, które rzetelnie tą, tą sytuację przedstawi.
I to sprawozdanie w ogóle trzeba składać co roku.
Tak, trzeba składać co roku. Od tego roku jest to, trzeba je sporządzać w formie elektronicznej i w formie elektronicznej składać do, do, do Krajowego Rejestru Sądowego.
Jest też tak w księgowości spółek, że jakby ktoś chciał przyjść, powiedzieć, dobra, pokaż mi swoje księgi, ja cię tak zlustruję, to rozumiem, że jak zajrzy, to powinien mieć pełny ogląd, jeśli chodzi o finanse danego przedsiębiorstwa, tak czy nie?
Co do zasady,
Czy jednak da się tam poukrywać różne rzeczy? <laughs>
to już wchodzimy w temat kreatywnej księgowości, która jest zupełnie innym aspektem.
Tak, tak.
E, Ogólnodostępne są wszystkie sprawozdania finansowe spółek kapitałowych. Są one dostępne w portalu E K R S.
Mhm.
Czytanie sprawozdań finansowych też jest jaką, jakąś umiejętnością, więc, ale myślę, że po przeczytaniu kilku, kilku artykułów y, można podstawowe wiadomości z takiego sprawozdania finansowego uzyskać.
Umiejętnością. I to się robi po to, żeby Tam właściwie teraz, rozumiem, każdy człowiek mógł sobie zerknąć na finanse danego przedsiębiorstwa.
Tak, no odbiorcami takimi, takich informacji są zarówno pracownicy, żeby sprawdzić, jak, jak firma prosperuje, jest oczywiście konkurencja w celu rozeznania na rynku.
Tak.
No i w przypadku podmiotów publicznych notowanych na giełdzie powinieneś wiedzieć, jak, jak jest sytuacja spółki, której akcje chcesz kupić.
Mhm. Sprawozdania musi składać każda spółka.
Tak.
To w przypadku mikroprzedsiębiorstw, jak wygląda sprawozdanie?
W przypadku, w przypadku mikro i małych przedsiębiorstw są to sprawozdania bardzo uproszczone.
Mhm.
Jest tam dużo mniej pozycji do wykazania i też mniej szczegółowych informacji możesz z nich uzyskać.
A w przypadku dużych to już jest wszystko tam.
Tak. Jeśli przekroczysz te progi małego przedsiębiorcy, to, to, to wykazujesz wszystko, co jest zawarte w, w załączniku do ustawy, bo warto zauważyć, że każde sprawozdanie finansowe, jego wzór jest zawarty w załącznikach do ustawy o rachunkowości.
Dla ciekawych, jak to wygląda, to dla mikro i małych przedsiębiorstw sprawozdanie to uproszczone, łatwiejsze wygląda tak, jak widać jest dosyć krótkie, <laughs> a w przypadku tych większych już jest zdecydowanie dłuższe i wymaga pewnie więcej pracy, żeby coś takiego przygotować.
Oczywiście tak.
I to co roku.
Co rok.
W przypadku prowadzenia księgowości dla jednoosobowych działalności, no to taki średni koszt to tam jest załóżmy dwieście trzysta złotych przy większych dokumentach, ale w przypadku spółek nie ma czegoś takiego, że jest jakiś średni koszt, prawda? To się bardzo waha. Jest i...
Bardzo się waha, jest to bardzo indywidualne, zależy zarówno od, od wielkości spółki, od rodzaju działalności, czy jest to spółka działalność usługowa, produkcyjna, handlowa.
Tak. Mhm.
Można powiedzieć, że takim minimalnym kosztem jest około pięćset sześćset złotych, natomiast górnej granicy nie ma.
Górnej granicy nie ma. <laughs> Ale <laughs> nie chcę pytać, z jaką największą się spotkałeś, ale rozumiem, że, że sporo. Też
Tak, no, największe korporacje międzynarodowe tworzą osobne podmioty zatrudniające setki, a może i nawet tysiące ludzi tylko do prowadzenia swojej księgowości.
myślę, że dotknęliśmy tematu tak w fundamentach. Gdyby ktoś chciał doczytać, to odsyłamy do nas na bloga, a można też zadać pytanie w komentarzu, prawda?
Zapraszamy do zadawania pytań.
I odpowiemy.
Oczywiście.
Dzięki, Mateuszu.
Dziękuję.